Najpiękniejsze duchowe bajki, odcinek drugi. Gdzie jest Bóg? Był sobie człowiek. Nie stary, nie młody, nie z konkretnego miejsca. Może ty, może ja. Może ktoś, kto właśnie zamknął oczy, słuchając opowieści o Bogu, który zapomniał, że jest Bogiem. W ciszy wieczoru, gdy światło zgasło, a myśli nie chciały jeszcze spać, człowiek ten zapytał. Więc jestem częścią Boga? Częścią tego, co zapomniało, że jest całością? Ale przecież, przecież ja go czuję jak coś większego, zewnętrznego. Czasem proszę, modlę się, marzę i odpowiedzi przychodzą. Przez znak, przez spotkanie, przez deszcz, który spadł, kiedy tak bardzo potrzebowałem oczyszczenia. Wtedy coś odpowiedziało. Nie głos, nie dźwięk, raczej drżenie liścia, ciepło oddechu na szybie świadomości. Nie jesteś sam, powiedziało coś. Ale gdzie jesteś? Zapytał człowiek. Jesteś w niebie, w gwiazdach, w ziemi, w świątyni? Jestem w twoim pytaniu i w oddechu między zdaniami, w twoim pragnieniu poznania, w tym, co cię porusza. Więc jesteś we mnie? Jestem tobą, ale nie tylko. Jestem także tym, kto ci odpowiada. Jestem wodą, która gasi twoje pragnienie. Sercem, które łagodnieje przy twoim smutku. Jestem ruchem, który sprawia, że liść spada z drzewa dokładnie wtedy, kiedy patrzysz. Nie jestem formą, ale mogę przyjąć każdą formę, byś mógł mnie poczuć. A dlaczego wtedy tyle religii mówi, że jesteś gdzieś daleko, że trzeba zasłużyć na spotkanie z tobą? Głos zamilkł na chwilę. Wiatr poruszył gałązką w myśl człowieka, a potem znowu. Bo czasem łatwiej uwierzyć w coś dalekiego, niż przyjąć, że jesteś tym czymś. Bo tak długo mówiono ci, że jesteś mały, że zapomniałeś, że jesteś tylko falą oceanu. A jednak, nawet jeśli myślisz, że płyniesz sam, zawsze jesteś wodą. To dlaczego czuję ciebie w zachwycie, w zakochaniu, w sztuce? To nie czujesz mnie, to my się wtedy spotykamy. W zachwycie spotykasz mnie w sobie, w modlitwie spotykasz mnie w tęsknocie, w miłości spotykasz mnie w drugim. Nie jestem oddzielony, ale mogę przyjść jako znak, byś mógł mnie rozpoznać. Człowiek zamknął oczy i pierwszy raz nie wiedział, czy to on oddycha, czy Bóg oddycha nim. I pierwszy raz nie wiedział, czy to on mówi, czy to Bóg słucha, czy odwrotnie.
Ale coś się w nim zrozumiało. I to było wystarczające.